Panowie, buty, które robią robotę za ciebie, nie istnieją, ale są takie, które pozwalają tobie robić ją lepiej. BELHURT przedstawia HKS Barefoot Feeling System. Buty, które dają ci wrażenie chodzenia na boso, tylko bez ryzyka gwoździa w stopie. Barefoot Feeling System to kolekcja zaprojektowana tak, by twoje stopy pracowały naturalnie. Gwarantują nie tylko maksymalne bezpieczeństwo, ale też maksymalną wygodę użytkowania. Elastyczna płaska podeszwa nie ogranicza cię jak twarda skorupa, tylko pozwala ciału działać tak, jak zostało stworzone. Ścięgna, więzadła, stawy, wszystko działa płynnie, bez spięć i przeciążeń. Materiał główny w butach Barefoot Feeling System to Microtech. Prawdziwy król materiałów na obuwie. Oddycha, nie nasiąka, szybko schnie i łatwo się czyści. W BFS-ach chodzisz, oszczędzając energię. Każdy krok to minimum wysiłku i maksimum efektywności. Noski posiadają solidną warstwę poliuretanu, czyli zbroję, która dba o trwałość buta przy klękaniu czy uderzeniu. Podeszwa z termoplastycznego poliuretanu jest lekka i twarda zarazem. Sprawdza się doskonale, nawet w najcięższych warunkach. A jeśli chcesz poczuć wygodę na najwyższym poziomie, rozważ zakup butów BFS z systemem BOA. Dzięki niemu zapomnisz o sznurówkach i założysz buty w moment. Klik, przekręt i gotowe. Idealne dopasowanie za każdym razem. Nawet jedną ręką. BELHURT oferuje w tej kolekcji następujące modele. Półbuty BFS 40 BOA, półbuty BFS 70 BOA oraz trzewik roboczy BFS 80 BOA. HKS Barefoot Feeling System. Chodzisz, jakbyś był boso. Pracujesz, jakbyś miał supermoce. Naturalny ruch, maksymalna wygoda, zero ograniczeń, zero przesady, 100% komfortu. Poczuj różnicę na własnych stopach. Śledź nasze filmy i bądź na bieżąco z nowościami.
BELHURT Workwear. Tested to work.